Witam Państwa jak co tydzień z naszym serwisem budowlanym, z wiadomościami z portalu wielkie budowanie kropka p l. No niestety w maju nie mamy dla Państwa dobrych wiadomości. Jeszcze w ubiegłym tygodniu wydawało się, że być może coś z naszymi algorytmami jest nie tak. Postanowiliśmy też trochę szerzej porozmawiać z firmami budowlanymi, jaka jest sytuacja na rynku. Yy, przeprowadziliśmy tych rozmów naprawdę dosyć sporo. Ja również prowadziłem rozmowy w różnych regionach Polski. No i wyłania się taki dość ponury obraz, jeśli chodzi o budownictwo. W ubiegłym tygodniu mówiłem o jakiejś takiej wrzawie medialnej, że w budownictwie wszystko ruszyło, że ludzie znowuż biorą kredyty, że kupują mieszkania. Hmm, powiem tak, nie chcę wnikać skąd, skąd to się bierze. Natomiast jeśli chodzi o branżę budowlaną, sytuacja jest nadal trudna. Na, z naszych algorytmów wynika, że rynek się jednak nie poprawia, poza wyjątkowymi branżami, o których zaraz powiem. Niektóre znowuż branże odczuwają gorszą sytuację niż była jeszcze przed dwoma miesiącami. Wobec tego yy, ciężko mówić tutaj, żeby na rynku następywa-, następowały jakieś poważne zmiany. Yy, firmy nam mówią, że są w bardzo trudnej sytuacji finansowej, yy, narzekają nadal na brak zleceń, a jeśli one są, to podlegają dużym negocjacjom i finansowym, i terminowym, yy, czyli można powiedzieć, że rynek jest dla firm budowlanych bardzo trudny. Yy, wiele firm jest nadal w dużych kłopotach finansowych, nie radzą sobie z, zarówno z kredytami, leasingami. Te koszty są bardzo wysokie, koszty obsługi firm. Yy, No jak Państwo wiecie, jesteśmy także przed kolejną podwyżką płac minimalnych w lipcu. Także no nie wygląda to dobrze, tym bardziej, że rynek nie rośnie. On wzrósł właściwie w branży wykończeniowej, o, o, o czym za chwilę się Państwo dowiecie z naszych bieżących wiadomości. I całkiem nieźle wygląda rynek robót ziemnych, a także w ogóle prac terenowych, o czym też już wcześniej wspominaliśmy. Natomiast w pozostałych branżach jest naprawdę bardzo źle.
Zapraszam więc Państwa na wiadomości, a w drugiej części porozmawiamy o robotach ziemnych, branży, która jest takim, no nazwijmy to czarnym koniem w tym roku. No bo niby w budownictwie jest źle, ale to jest branża, która ma dość duży udział w rynku. Nawet dosyć sporo zamówień prywatnych, nie tylko tych publicznych, gminnych, ale, ale także sporo zamówień prywatnych i dość wysokie ceny i jeszcze do tego bardzo trudno taką firmę pozyskać. Inwestorzy muszą się trochę natrudzić, żeby, żeby umówić się na jakiś konkretny termin. Zapraszam Państwa więc na wiadomości i część drugą omawiającą branżę robót ziemnych. Maj jednak nie przynosi poprawy w budownictwie. Wiosenny szczyt jest tylko dla wybranych branż i regionów. Kolejny tydzień maja pokazuje, że w budownictwie raczej niewiele się poprawia, a firmy budowlane tracą zamówienia wyprzedzające. Mówiąc w skrócie, w swoich kalendarzach zamówień mają ich coraz mniej na kolejne miesiące. Niestety te dane w maju się pogarszają. Są jednak branże, które w tej chwili mają swoje pięć minut. Można powiedzieć, że do nich dotarł wiosenny sezon budowlany. To branże wykończeniowa i robót ziemnych, czyli praca maszynami, gdzie popyt jest wyjątkowo wysoki, nawet yy, wydawałoby się, że większy niż rok temu. W innych branżach sytuacja się nie zmienia, a w branżach instalacyjnych trwa nawet spadek zamówień. Regionalnie też duże dysproporcje są w województwach mazowieckim i małopolskim, gdzie jest duży udział w rynku nowych inwestycji i wiosenny sezon budowlany jest tutaj zauważalny, a w województwach lubelskim, pomorskim, śląskim i zachodniopomorskim duży spadek zamówień. Do tego w budownictwie znów rosną koszty pracy, ponieważ nie ma ludzi chętnych do pracy i to nie tylko specjalistów. Firmy będą więc konkurować płacami, a to powoduje spadek rentowności wielu prac przy jednocześnie bardzo małych w stosunku do ubiegłego roku obrotach. Kryzys w budownictwie więc trwa w najlepsze, a wyjątki w postaci kilku branż i regionów wpisują się w taki stan. Kryzysy w budownictwie nigdy nie wyglądały tak samo w całym kraju, podobnie jak wielkość i stopień urbanizacji regionów, a także patrząc z punktu inwestycji prywatnych zamożności mieszkańców poszczególnych regionów. Rynek budowlany w maju przynajmniej na razie jest niemal o połowę mniejszy niż w ubiegłym roku.
i szczególnie dotyka branże instalacyjne, murarskie, zbrojarskie, tynkarskie, dekarskie i budowy domów prywatnych. Po wyraźnej poprawie zamówień na domy prywatne na początku maja, teraz w połowie tego miesiąca znów pojawił się spadek. A dzisiaj chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się takiemu czarnemu koniowi branży budowlanej, jakim są roboty ziemne, praca maszynami budowlanymi. W maju wynika, że branża ma aż dziesięć procent rynku, także jest sporo zamówień. Jak rozmawiamy z firmami zajmującymi się robotami ziemnymi, to bardzo dużo z nich jest w tej chwili zajętych. Firmy mają, można powiedzieć, wysokie ceny jak na obecny czas. Dużo zamówień, dosyć dobrze płacą swoim pracownikom, a więc można w tej branży dobrze zarobić, jeżeli jest się operatorem maszyn, czy spychacza, czy, czy koparki. I od początku roku branża jakoś tego rynku mocno nie straciła, chociaż w lutym wydawało się, że jest bardzo źle. Na tym wykresie widać, jak kształtowały się zamówienia na roboty ziemne w naszym systemie. Niebieska linia to jest, to są zamówienia z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bordowa to są zamówienia z tego roku. I tu wyraźnie widać, że w lutym było spore załamanie. Jak rozmawialiśmy z firmami, to nawet niektórzy twierdzili, że praktycznie nie mają zamówień i te usługi stoją, maszyny stoją, nie ma co robić. No i jest zawsze jakaś panika. No widać, że różnica jest spora, bo niemal o czterdzieści procent te zamówienia były niższe w lutym niż w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ale już kolejne miesiące przynosiły wzrost zamówień, zwłaszcza marzec, kwiecień. Teraz maj też zamówienia są nieco wyższe niż w kwietniu.
Prawie że są na podobnym poziomie jak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tu chcę powiedzieć, że to są zamówienia nie tylko pochodzące z gmin, samorządów, ale jest też dużo zamówień prywatnych związanych z przygotowaniem terenu, z przygotowaniem terenu pod budowy. Mimo że się tych budów tak dużo nie toczy, to jednak się okazuje, że prywatni inwestorzy jakimś takim systemem gospodarczym realizują budowy domów, czy jakichś tam swoich magazynów, czy przybudówek, czy też przygotowują tereny, które, które zakupiły wcześniej i po prostu najprawdopodobniej rozkładają to na lata. I wydaje się, że akurat w robotach ziemnych nie ma jakichś wielkich problemów, jeśli chodzi o zamówienia, o utratę rynku. Chociaż od początku roku branża straciła piętnaście procent rynku. No, nie jest to mała strata, ale nie tak duża jak w innych branżach, które potraciły nawet trzydzieści do czterdziestu procent rynku, więc nie jest naprawdę źle w tej branży. Będziemy obserwować, co się będzie działo dalej. Jak widać już po niebieskiej linii wykresu, no, druga połowa roku z reguły jest słabsza dla, dla tej branży i prawdopodobnie tak samo będzie w tym roku. W branży robót ziemnych są naprawdę spore marże. Branża zawsze dobrze zarabiała. I oczywiście ryzyko prowadzenia działalności robót ziemnych nie jest wcale małe. Ja za chwilę je pokażę. Natomiast jeżeli wszystko idzie zgodnie pla- z planem i wszystkie pomiary są dobrze zrobione, to naprawdę można zarobić i marże sięgają nawet czterdziestu procent, a w takich dobrych województwach jak małopolskie, mazowieckie nawet i więcej. Branża jakoś tak z tych marż nie bardzo chce zejść. Zresztą nie ma się co dziwić, w Polsce bardzo dużo maszyn budowlanych jest w leasingu. Te leasingi, ta, ta, ten koszt obsługi znacznie wzrósł. Wobec tego firmy no, nie mogą za bardzo schodzić z ceny, jeśli chcą te maszyny utrzymać. Z drugiej strony w ubiegłym roku dość sporo firm zajmujących się robotami ziemnymi zbankrutowało właśnie z powodu braku możliwości obsługi leasingowych swoich maszyn. Raty, które wzrosły firmom, no, dla niektórych były po prostu nie do udźwignięcia, ale i to sytuacja była znacznie lepsza niż dziesięć lat temu, kiedy prawie trzydzieści do czterdziestu procent firm rozkładało się na łopaty, zabierane były im maszyny przez właścicieli i fundusze leasingowe, ponieważ nie obsługiwał, co, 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 co druga, trzecia firma nie była w stanie obsługiwać swoich rat. Także najlepiej zarabia się tutaj w tej branży, kiedy ma się już własne maszyny swoje, a nie y, takie, które są, które trzeba dopiero spłacić. No a niestety mm, u nas bardzo wiele firm takie maszyny po prostu posiada w leasingu. No jest to najbezpieczniejszy, wydawałoby się, dla firm wariant wtedy, kiedy jest koniunktura. Gorzej, gdy jej nie ma. Jeśli chodzi o ceny pracy maszynami, ceny pracy koparek, te ceny, tak jak mówiłem, utrzymują się na wysokim poziomie. Jak Państwo tutaj popatrzycie na nasze tabele, wykop ziemi no, waha się tutaj od kwoty powiedzmy stu czterdziestu złotych za godzinę pracy koparki do stu siedemdziesięciu, nawet stu osiemdziesięciu złotych w Warszawie. I to jest koparka typu K A T. Koparki obrotowe, duże. Tutaj koszt godziny to jest nawet dwieście pięćdziesiąt złotych, nawet trzysta złotych. Takie stawki też y, mamy. Wobec tego no, ceny są naprawdę dla kogoś, kto, kto nie jest zorientowany, yy, no, dosyć, dosyć poważne i, i, i ciężkie do zaakceptowania.
Ale jakoś tutaj konkurencji w firmach tego typu, cenowej konkurencji za dużej nie ma. To znaczy bardzo ciężko znaleźć firmę, która zrobi to, zrobi tą samą pracę za, za mniejsze pieniądze. Inwestorzy, którzy trochę podzwonią po firmach, sprawdzą, to się nagle okaże, że, że ta różnica w cenie nie jest aż tak duża. Do tego dochodzi, dochodzą jeszcze odległości, gdzie ta koparka ma być przetransportowana. To też są spore opłaty. Ja jeszcze chcę powiedzieć o jednej rzeczy, bo od pierwszego stycznia zaczęły obowiązywać nowe zasady dotyczące selektywnego zbierania i odbierania odpadów budowlanych i rozbiórkowych, co w praktyce, praktyce oznacza nowy obowiązek segregacji odpadów budowlanych przez ich wytwórcę. A więc firmy odbierające odpady budowlane od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego nie mogą odbierać tych odpadów jako odpady zmieszane. Nowe przepisy dotyczą firm, również firm budowlanych. To wprowadza także zwiększone ryzyko i koszt prowadzenia tego typu inwestycji, zwłaszcza jeżeli ktoś zajmuje się utylizacją gruntów. Stąd też myślę, tak mocne ceny, mówiąc w cudzysłowie, są w tym roku. No bo jakby wszystkie koszty związane z pracą w robotach ziemnych wzrosły. Na razie mamy co miesiąc spadek cen paliw, więc owszem, on, on jest niewielki, ale nie mogą już firmy powiedzieć, że, że tutaj cena paliw powoduje, że, że muszą podnieść ceny. Raczej większą rolę zaczynają odgrywać koszty pracy. Operator koparki należy do zawodów o podwyższonym zapotrzebowaniu. Wobec tego szczególnie firmy narażone są na wzrost płac. Jak popatrzymy na naszą tabelę, średnia płaca operatora koparki to jest dwadzieścia osiem złotych netto na godzinę. To jest średnia w województwach takich jak mazowieckie, duże miasta.
Firmy płacą nawet trzydzieści cztery trzydzieści sześć złotych za godzinę pracy operatorowi. Zależy też jeszcze, jakiego rodzaju on posiada uprawnienia. Także koszty pracy no, są wysokie w tej branży i jest to jedno z większych ryzyk, jeśli chodzi o działalność budowlaną. Jak Państwo widzieliście, nie tylko w branży wykończeniowej rynek budowlany się dość znacząco poprawił, ale także w branży robót ziemnych, w ogóle w branżach terenowych. I to są branże, które, o których możemy mówić, że ten wiosenny przypływ inwestycji mają. Nie jest on jakiś tutaj drastycznie duży, natomiast y, sytuacja tutaj wyraźnie się poprawiła. W przeciwieństwie do pozostałych branż, niektóre z nich mm, tracą rynek, zwłaszcza, zwłaszcza branże instalacyjne. Tymczasem już zaczyna się festiwal y, transferów, obietnic przedwyborczych, yy, a więc mamy osiemset plus w lipcu, także wzrosną płace minimalne. Wobec tego na rynku pieniądza będzie się pojawiać coraz więcej. No, pytanie, czy, czy Polska równie dobrze będzie radzić sobie z inflacją. Na razie niby ta inflacja spada, spadają ceny paliw, koszty w firmach powoli rosną wolniej, ale no, nadal rosną, zwłaszcza niebezpieczeństwo jest tutaj, jeśli chodzi o koszty pracy. Te koszty pracy będą rosły i w lipcu na pewno czeka nas wzrost średnich pensji, no bo zawsze jeżeli wzrosną płace minimalne, to za chwilę będą rosły także płace dla specjalistów. Naciski pracowników również się pojawią. Natomiast no nie do końca idzie to w parze ze wzrostem cen usług. Jak sami Państwo wiecie, no inwestorzy mają cały czas problemy z akceptowaniem tych cen. Wszystkim się wydaje, że skoro w budownictwie jest gorzej, to ceny powinny być dużo niższe. Natomiast no, tej przestrzeni do, do obniżania tych cen jakoś za bardzo nie widzą firmy. My też nie widzimy, żeby, żeby można było te ceny obniżyć. Oczywiście w niektórych marżach ceny są być może jeszcze przesadzone, zbyt wysokie, ale jeżeli rynek będzie słaby, to i te ceny zostaną przez rynek zweryfikowane. Natomiast w wielu branżach praktycznie działalność jest mało opłacalna lub w ogóle nieopłacalna. Praktycznie firmy wybrały taki czas na przetrwanie i patrzą, co się będzie dalej działo. Zamknąć działalność, czy jeszcze poczekać? Zobaczymy, co się, co, co, co dalej się wydarzy w tym roku. Zapraszam Państwa za tydzień, jak zwykle z serwisem i nowymi informacjami z rynku budowlanego. Do zobaczenia.